Wzniosłeś, wzniosłeś na krzyż ręce swoje, gładząc, kładząc nieprawości moje.
Serdecznie pozdrawiamy z właśnie co zakończonej Drogi Krzyżowej na ulicach naszego miasta. W tym roku pogoda nie była łaskawa, ale tym bardziej mogliśmy zjednoczyć się z męką, cierpieniem i też samotnością Chrystusa dźwigającego krzyż. Bo to nabożeństwo Drogi Krzyżowej jest tą liturgią, która szczególnie leży w sercu wszystkich katolików. Przeżywanie cierpień, męki, śmierci Chrystusa przynależy do całkowitego centrum naszej wiary. Zbliża się Triduum Paschalne, dzisiaj już rozpoczynamy Wielki Tydzień Niedzielą Palmową, dlatego też ta droga krzyżowa stanowi fantastyczne preludium do wejścia w klimat męki Chrystusa i Jego zbawczego dzieła. Droga krzyżowa już od starożytności była czymś bardzo cenionym przez wierzących. Via Dolorosa, droga w Jerozolimie, na której wszystkie te święte miejsca, po których Chrystus się poruszał, gdzie upadał, gdzie spotykał matkę, niewiasty, od samego początku było otaczane wielką czcią. I właśnie z tego względu takiego miłosnego rozczulenia się nad miłością samego Chrystusa i Jego cierpienia, chrześcijanie przenieśli tą drogę krzyżową do swoich kościołów, na swoje ulice, na różne kalwarie. Ojcowie Kościoła mawiali, że krzyż Chrystusa jest właśnie tym drzewem, które przyniosło nam zbawienie. W Księdze Rodzaju czytamy o drzewu rajskim, przez które przyszedł grzech, przyszło nieszczęście, przyszło de facto piekło. Chrystus na drzewie odmienia los człowieka, otwiera przed nim perspektywę nieba, radości wiecznej. Dlatego to drzewo jest dla nas drzewem prawdziwego życia. Zrywając owoce z krzyża, z tej odkupieńczej męki, my przez miłosierdzie Boże pragniemy dostąpić zbawienia i o to właśnie walczymy w swoim chrześcijańskim życiu, powstając, walcząc z pokusami, zakusami złego ducha, przyjaźniąc się z Chrystusem, bo tylko to jest nadzieją naszego pokoju serca, ale i wiecznej, szczęśliwej przyszłości. Wszystkim Wam, którzy tego słuchacie, życzę prawdziwego Bożego przeżycia zbliżających się świąt wielkanocnych. Niech Chrystus doda otuchy tym, którzy są smutni, którzy być może są samotni, cierpiący, schorowani. Niech Chrystus zmartwychwstały podźwignie nas wszystkich z grzechów, da prawdziwą wolność, pokój. Wszystkiego dobrego, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.